Witajcie! Dziś chciałbym opowiedzieć Wam historię pewnego nawiedzenia. Nawiedzenia rodziny Smurl. Dom Jacka i Janet Smurl w Pittston, Pensylwanii był miejscem naprawdę przerażających wydarzeń w latach 1985-1987. Ich przypadek był obszernie komentowany w mediach i mimo tego, że został poddany aż trzem egzorcyzmom oraz badaniom demonologów Eda i Lorraine Warren, demon nie chciał opuścić domu oraz rodziny Smurl. Pozwólcie więc, że opowiem wam ich historię. Smurlowie to kochająca i wspierająca się rodzina. Jack i Janet dorastali w tamtejszych rejonach. Poznali się w 1967, by następnie w 1968 pobrać się. Jack najpierw służył w marynarce wojennej, a następnie został technikiem neuropsychiatrycznym. Rodzina została wychowana w wierze katolickiej i cechowała ją silna i głęboka wiara. Po tym, gdy w 1972 roku huragan Agnieszka dewastuje tereny północno-wschodniej Pensylwanii, rodzina Smurlów porzuca swe domostwo w Wilkes-Barre i razem z rodzicami Jacka kupują dom typu duplex w 1973 za 18 tysięcy dolarów. Rodzice Jacka zajmują połowę domu, zaś Jack i Janet wraz z dwoma pierwszymi córkami zamieszkali w drugiej połowie, poświęcając duże nakłady pracy oraz gotówki na remont domu powstałego w 1896. Przez pierwsze miesiące rodzina prowadziła szczęśliwe życie, lecz już w styczniu 1974 roku domowy mir został zachwiany. Na dywanie pojawiła się tajemnicza plama. Telewizor stanął w płomieniach, rury kanalizacyjne pękały mimo nieustannych napraw. Ucierpiała również odrestaurowana wanna, która została zarysowana. Rysy przypominały śladami pazury dzikiego stworzenia. Podobne ślady zauważono również na świeżo polakierowanej boazerii w łazience. Żeby było mało, córka Smurlów, Dawn, mówiła, że widzi ludzi unoszących się w powietrzu jej sypialni. Był rok 1975.
Rodzina dochodzi do wniosku, że ich dom jest w jakiś sposób nawiedzony. Woda z kranów leciała samoistnie, tak jakby ktoś lub coś zakręcało i odkręcało wodę. Radio włączało się nawet, gdy nie było podpięte do prądu, a krzesła w ich domu ruszały się i kiwały, zupełnie tak, jakby ktoś na nich siedział. Z czasem było jeszcze gorzej. Dziwne zapachy i kwaśny odór w domu były odczuwalne przez domowników. Jack doświadczał dotyku głaszczącej go ręki, lecz ta była niewidzialna. W międzyczasie na świecie pojawiły się bliźniaki Shannon i Kerin. Rodzina Smurlów powiększyła się, a wraz z nią frustracja i zmęczenie na liczbę tajemniczych fenomenów. Ten rok zaczął całkowicie zmieniać fenomeny w domu, coraz to przerażające doświadczenia. Dom coraz częściej zamarzał. John i Mary, rodzice Jacka, słyszeli głos kogoś mówiącego obsceniczne rzeczy w innym języku, na dodatek pochodził z różnych pomieszczeń domu. W lutym owego roku Janet, robiąc pranie w suterenie, słyszała głos wołający ją po imieniu. Rzecz zwykła, prawda? Lecz w tym przypadku kobieta była sama. 2 dni później mróz nadal panował w domu, lecz tym razem Janet dostrzegła cień w kuchni, który przeniknął przez ścianę i ukazał się w innej części domu Mary. Ten moment wydaje się być przełomowy dla całej historii. Manifestacje przybierały na sile, stawały się coraz bardziej niebezpieczne dla domowników. Klimatyzator, który był podwieszony do sufitu, spadł obok Shannon, niemal ją zabijając. Pewnego razu po tym, gdy Jack i Janet uprawiali seks, Janet została brutalnie zaatakowana i rzucona z łóżka, a jej mąż leżał na łóżku, dusząc się okropnym smrodem. Pies Simon, owczarek Smurlów, był niejednokrotnie podnoszony i rzucany. Ze ścian było słychać stukanie oraz drapanie. Pewnej nocy Shannon została zrzucona z łóżka i ze schodów. Rodzina nie była w tym sama, gdyż wielu sąsiadów również słyszało dziwne odgłosy pochodzące z domu, nawet gdy nie było w nim właścicieli. Rodzina poprzysięgła sobie, że nigdy się nie podda.
Janet usłyszała o Edzie i Lorraine Warren, demonologach i egzorcystach z Monroe, Connecticut. Mimo sceptycznego podejścia, kobieta postanawia wezwać małżeństwo i prosić o pomoc. Warrenowie przybywają na miejsce wraz z jasnowicką Rosemary Frew. Badanie rozpoczęto od kilku pytań o życie rodzinne, wyznanie, praktykowanie satanizmu, okultyzm, próby wzywania duchów. Po serii pytań dochodzą do wniosku, że w domu faktycznie występują zjawiska nadprzyrodzone. W czasie oględzin wychodzi również, że dom nawiedzają 4 złe duchy, 3 pomniejsze i jeden prawdziwy demon. Warrenowie dochodzą do wniosku, że demon musiał być uśpiony przez wiele lat, a nawet dekady, po czym został wybudzony przez energię emocjonalną dziewczynek wchodzących w okres dojrzewania. Demonolodzy prowokowali demona do ujawnienia się. Puszczali muzykę religijną, modlili się, ale ten nie pozostawał im dłużny. Trzaskał półkami, trząsł lustrem i literował zdanie: wynoś się z tego domu, ty ohydny bękarcie. Dopiero woda święcona i modlitwa uspokoiły furię demona. Sytuacja stała się naprawdę poważna, gdy Jack został zgwałcony przez sukkuba. Demon miał formę staruchy o ciele młodej kobiety. Jej oczy były czerwone, a dziąsła zielone. Dusząc go, doprowadziła do choroby, która przypominała grypę. Z kolei Janet została napastowana przez inkuba, który wydawał z siebie świńskie kwiki. Rzymskokatolicka diecezja w Scranton w odpowiedzi na prośby rodziny stwierdziła, że mogłaby zapewnić konsultacje, lecz oficjalne zaangażowanie ze swojej strony uznaje za mało prawdopodobne. Warrenowie sprowadzili ojca McKeana, tradycjonalistę odrzucającego zmiany wprowadzone wskutek II Soboru Watykańskiego. Przeprowadził dla Warrenów ponad 50 egzorcyzmów, lecz w tym przypadku egzorcyzm przyniósł jedynie furię demona. Choroba Kerin, przez którą była bliska śmierci, nieudana próba gwałtu na Dawn, ślady pogryzień i zadrapań na rękach Janet i Mary, fatalny stan psychiczny. To była cena nieudanego egzorcyzmu.
Po wyjaśnieniu rodzinie, że znajdują się w drugiej fazie wpływu demona, opresji, trzecia to faza opętania i śmierć. Ojciec McKenna odprawia drugi egzorcyzm, który i tym razem nie przynosi zamierzonego efektu. Rodzina zrozumiała, że przeprowadzka nie ma sensu, gdyż demon może za nimi podążyć. W tym czasie Kościół odmawia pomocy rodzinie po raz drugi. Smurlowie dzielą się swą historią z opinią publiczną. Udzielają wywiadu anonimowo Richardowi Bayowi, prowadzącemu show People Are Talking. Demon zemsty uniósł Janet w powietrze i rzucił o ścianę, a następnie ukazał się Jackowi. Wyglądem przypominał przerażającą świnię na dwóch nogach. Zemsta na tym się nie skończyła. Janet została zaatakowana i złapana za kark przez materac, a jej mąż został ponownie zgwałcony. W sierpniu 1986 udzielają wywiadu w czasopiśmie Wilkes-Barre Sunday Independent, na skutek czego ich dom staje się atrakcją turystyczną, a oni sami celem sceptyków mówiących o zmyśleniu historii w celu sprzedaży praw do filmu albo książki. Inne medium Mary Alice Rinkman potwierdziła wyniki śledztwa Warrenów, potwierdziła obecność czterech duchów. Jeden z nich to stara kobieta Abigail, drugi to Patrick, żonobójca. Trzeci nie został zidentyfikowany, lecz czwarty już tak. Był nim potężny demon. Tym razem Kościół nie miał wyboru i zaproponował przejęcie śledztwa. Warrenowie zaproponowali zbiorowe egzorcyzmy, po czym do nawiedzonego domu przybyły grupy modlitewne w celu zapewnienia wsparcia ofiarom złych duchów. Ojciec McKenna odprawił trzeci egzorcyzm i tym razem przyniósł on oczekiwany efekt. Przynajmniej wszyscy tak myśleli, gdyż męczące fenomeny ustąpiły na około 3 miesiące. Okres świąt Bożego Narodzenia. Jack ponownie widzi czarną postać przywołującą go do poddania się trzeciej fazie. Jack miał nadzieję, że to tylko pojedynczy epizod, lecz był w wielkim błędzie. Wkrótce wszystko zaczęło się od nowa. Pozbawieni nadziei i zmęczeni Smurlowie przenieśli się do innego domu w innym mieście.
Kościół odprawia czwarty egzorcyzm, który przynosi spokój i ukojenie rodzinie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie po sobie ślad w postaci lajka, a jeśli nas nie subskrybujesz, to zrób to koniecznie. Zapraszam również do innych naszych materiałów. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!